Całkowicie po prostu jest to jeziorko, po prostu jest całkowicie zamarznięte. A tutaj właśnie mówiłem, że wysoki poziom wody i rzeczywiście jest tak wysoki poziom wody, że już tutaj dalej po prostu kiedyś można było przejść, a teraz to już woda po prostu nie da się tutaj dalej przejść. Tak więc, że nie da się już dalej przejść, to już dalej po prostu nie idę, bo już jest po prostu ścieżka dalej zalana wodą. Więc po prostu teraz będę już z powrotem się kierować z tej tutaj ścieżki.